No, pierwszą metamorfozę jako taką zrobiłam z Iwonką przy projekcie Amazonki i jak gdyby widzi, ta różnica jest tak widoczna i tak diametralna czasami, że, że chciałabym to promować.
Najgorszy błąd, jaki może być, to źle nałożony podkład. To mnie najbardziej razi. E, Po pierwsze kolorystycznie, po drugie źle nałożony, za mało zazwyczaj wszystkie panie mają tego podkładu, a podkład e, to dziewięćdziesiąt procent make-upu, a więc jakby nie było, jest bardzo istotny.
Pani tutaj będzie chciała, żeby wizażystka zrobiła pani makijaż. Czego pani po, po nim oczekuje?
E, Dobrania kolorów, o, może tego. Kolorytu po prostu.
Ten makijaż nie był takim makijażem tak sobie robionym, szybko, szybko. E, konkretnie był dobierany do, do urody, do typu kolorystycznego, w związku z tym, że wcześniej była robiona analiza kolorystyczna, czyli dobór barw odpowiedni do urody. E, panią dobierałam, e, odpowiedni kolor różu, odpowiedni kolor podkładu, pokazywałam, jak się dobiera podkład, gdzie się go nakłada. E, no cóż, miały odpowiednie cienie, pytały, jakie cienie mają, e, używać do, do, do swojej urody, e, do tęczówki konkretnie. To tak naprawdę to był, można powiedzieć, taki mini kurs, e, instruktaż makijażu.
A mi się żona podoba tak samo od, o nie mogę powiedzieć ilu lat, bo zawsze jest taka sama. A teraz jest, no, jest inna, bo makijaż zawsze zmienia kobietę w jakimkolwiek sensie. Ale mi się podoba tak samo.
Projekt Maski jest to takie następne przedsięwzięcie, nad którym pracuję. Zaprosi, zapraszam do niego kobiety, które są mi na tyle bliskie, że chcą się otworzyć i wziąć udział w tym projekcie, mają do mnie na tyle zaufania, ponieważ będą to akty, akty kobiet w maskach. Maski odbijam im ja, jak gdyby robię odbicie twarzy z gipsu. Potem maski te są dekorowane przez kobiety już tak, jak one siebie widzą, jak widzą siebie zmysłowo, jak chcą siebie przedstawić. W ogóle swoje nie, nie, nie ingeruję. I zależy mi na tym, żeby, żeby te akty były prawdziwe, żeby pokazywały zmysłowość kobiecą bez względu na wiek, bez względu na wygląd, aby kobiety dotarły do siebie i zastanowiły się, kiedy są zmysłowe, jakie sytuacje, jakie miejsca kojarzą im się zmysłowo. I no już pierwszą jakąś taką sesję zrealizowałam. Jest to na przykład sauna, pokój hotelowy, y, któraś mówi obskurne miejsce, jest inna pani, która mówi bar pełen ludzi, więc są to zupełnie zaskakujące y, dla mnie doświadczenia też. No ale oczywiście wymaga to bardzo dużej i dyskrecji, i zaufania przede wszystkim, bo nie są to zdjęcia, gdzie ja kobiety ustawiam i mówię, jak mają ustawić się, żeby wyglądać jak modelki, tylko mają być to takie jak gdyby ich pozy, a ja tylko próbuję z odpowiedniego kąta i oświetlić je odpowiednio, żeby uwidocznić to, co, co można z nich wydobyć.